Jak macie pomocników, to korzystajcie, szczególnie taki jak ja, gdzie nie trzeba za nich płacić. To jest, na się wydaje, lekkie, ale wcale lekkie nie jest. Tak właśnie wygląda tego korzenie. Teraz go dam tu, ja go w tym przeniosę do garażu i wtedy właśnie go na jeden dzień czy na dwa odwrócę, żeby ta woda z niego ściekła, bo ja mam bardzo dużo wody, padało u nas. Inaczej by zgnił przez zimę. W tym wypadku na jeden czy na dwa dni, może na dłużej, damy go do góry nogami. O, madena się. I tak właśnie będę go trzymać przez zimę. Te korzenie zasypię mu, jak mówię, mieszanką ziemi z włóknem kokosowym i z piaskiem, w stosunku 1 do 1 do 1. Będę to trzymać lekko wilgotne. I o, tak właśnie on będzie zimować. Dziękuję. A teraz wam pokażę przy pomocy mojego pomocnika, ile tych liści jest i jak one wyglądają. Cassie, ok?
Yeah.
Dobrze. Mówi, że nie są takie ciężkie. No dobra. To tyle. Ta z tyłu odlatuje już. Proszę. O, orzeł, bielik. <laughs> Jeśli macie pytania odnośnie zimowania, piszcie śmiało, subskrybujcie, a ja się już żegnam, bo znowu zostało tylko kilka stopni, trochę się już zimno robi, nie założyłem cieplejszego. A jeszcze jest jeden taki problem, że od równonocy, czyli od 21 września, nasz dzień oficjalnie jest krótszy niż dzień w Polsce, bo jesteśmy bardziej na północy. Tak jak latem było, ale rozrabia. Tak jak latem było, mieliśmy ten dzień długi, że zachód był o 12 w nocy, a wschód słońca o 1, 2. Także teraz będzie już krócej, a w najkrótszy dzień roku niestety nasz dzień to będzie tylko 6,5 godziny. 6,5 godziny światła, reszta nocy. Nie szkodzi. Maurelii będzie, mówię, zimowany w garażu. Temperatura zimą jest tam pomiędzy 5 a 10 stopni. I to jest właściwie najbardziej odpowiednia temperatura, żeby zimować Maurelasy. Ensete Ventricosum Maurelii Dużo zniesie. Dobrze rośnie w chłodnym klimacie, sam widzicie, tu u mnie w Szkocji spokojnie sobie radzi, ale nie radzi sobie z mrozami. Nawet najmniejszy mróz może go zabić. Najlepiej go wykopać przed mrozem, czego nie zrobiłem, bo nie spodziewałem się, miało być plus 3, rano wstaję, bielutko. <laughs> Powinienem wykopać go rano, ale musiałem iść do pracy. A wstaję tylko pół godziny przed pracą, więc nie było nawet szans, żeby to zrobić. Więc przyszedłem teraz z pracy i go od razu wykopałem. Dobrze, nie przedłużam. Macie pytania? Mówię, piszcie, piszcie, subskrybujcie. A ja biorę się za przeniesienie mojego Maurelasa do garażu. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Hej, pa, pa.